Szczęść Boże, siostry i bracia. Gisella Cardia, Trevignano Romano, Włochy, 25 września 2021 roku. Orędzie Jezusa. Bracia moi, ja jestem tutaj z wami, choć mnie nie widzicie. Poczujecie mojego ducha. Bracia najdrożsi, jesteście nieliczni i z czystym sercem, ale czy myślicie o łaskach, jakie są wam dane każdego dnia? Mój Ojciec wypełnia was Duchem Świętym, ale wy jesteście czasem ślepi i głusi. Pomóżcie mi, wszyscy ludzie oraz ta moja umiłowana córka, która jest w mym sercu. Pomóż mi, córko moja. Nie mogę, nie mogę dłużej utrzymać ramienia mego Ojca. Wszystko jest nad wami i będzie to ciąg prześladowań, chorób i obłudy. Dzieci moje, ileż szkód wyrządziliście, ileż zła dokonało się z powodu grzechów. Patrzcie na Amerykę. Część Ameryki zniknie i potem z popiołów odrodzi się do nowego życia. Módlcie się, módlcie się do Boga o Jego miłosierdzie. Wy, którzy macie łaskę słuchania mojej matki, nie udawajcie, że nic się nie dzieje. Wszystko już trwa. Ziemia się przemieni i wszystko przyjdzie wtedy, kiedy najmniej będziecie się tego spodziewać. Bądźcie gotowi, módlcie się sercem. Och, dzieci moje, to miejsce jest moim sanktuarium podarowanym wam w chwale mego Ojca. Nie bójcie się nigdy, czyż kiedykolwiek obiecałem wam coś, czego bym nie dotrzymał? Powiedziałem wam, że niczego nie będzie wam brakować. I oto niczego wam nie brakowało aż po dziś dzień. Czemuż więc nie wierzycie?
Wierzycie tylko w to, co czyni wygodnym wasze ludzkie, ziemskie życie, ale nie zawsze wierzycie w słowa mojej matki. Nie starajcie się, dzieci, nie starajcie się przeniknąć ludzkim rozumem tego, kiedy i jak wszystko się wydarzy. Wielu umrze i wielu zostanie zabranych do mego domu. Nie bójcie się cierpień, ponieważ musicie oczyścić się na ziemi, by dojść do nieba, do domu waszego Ojca. I jakże chcecie tam przyjść z zabłoconymi rękami i brudnymi ubraniami? Nie, dzieci, nie. Bądźcie kiedyś chwalebne. Tylko w ten sposób możecie osiągnąć chwałę mojego Ojca. Wszyscy robicie dobrą robotę. Kontynuujcie, nie przestawajcie za wszelką cenę. Jestem tu dla was i nigdy nie zostawię was samych. Teraz daję wam moje święte błogosławieństwo w imię Ojca, w imię moje i w imię Ducha Świętego. Amen. Kocham was, dzieci. Kocham was. Módlcie się za Rzym, miasto, które jest mi tak drogie, a które mnie zdradziło. Módlcie się, bo wkrótce krew popłynie na placach. Módlcie się. Módlcie się tak bardzo. Wasz Jezus.